Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na moim kanale, a to jest kolejny odcinek z Far Cry New Dawn. No i zrobiłem już poza odcinkiem dwie misje fabularne, już nam zostało tylko 5 misji. Misję z Grey zrobiłem, a tutaj mamy kolejną misję i mianowicie chodzi o to, że bliźniaczki porwały Rasha. Tu mamy poboczną, ale tego nie będę nagrywał, że bliźniaczki porwały Rasha i zakładników i musimy wziąć udział w ich jakiejś zabawie. Więc ja się tutaj zaznaczę sobie tą misję. <coughs> My się przeniesiemy tutaj do rafinerii i będziemy niedaleko tego. I ciekawe, co te bliźniaczki temu Rashowi zrobiły. Jestem bardzo ciekawy, <coughs> o co tutaj będzie chodzić. Też Prosperity ulepszyłem do poziomu trzeciego z trzech, czyli do najwyższego. I też wam tak myślę, żeby wam pokazać wyprawy. Tylko bo odcinków z tego aż tak dużo nie będzie. Myślałem, że będzie dużo z 20 tutaj. <coughs> Maksymalnie 13 może. Może ani nie. O, i tutaj mam taką broń, wyrzutnię piłek. Ja sobie wezmę tą broń. Idzie z nami Nana, czyli snajperka. Idziemy sobie do nawozowni i zobaczymy, co tam na nas będzie czekać. O, tutaj coś jedzie. <coughs> Zobaczcie, prawie bym nie przejechał. Czemu to nie chce zginąć? Ile tu taki przyjechał? Ja sobie uciekam. Uciekaj stąd, Nana. A nie stoisz, kobito, i się patrzysz tam. Niech tu do nas Nana przyjdzie. Bo tutaj ja zaznaczyłem. O, dobra. Idzie Nana. <coughs> Albo 45 naboi mam, czyli nie za dobrze. Ale mi już tylko 200 metrów nam pozostało i już będziemy zobaczyć, tutaj jest jakaś zorza polarna, czy co to. O. Już tu jesteśmy. Tylko tutaj trzeba iść, o tu mamy jakieś komponenty. Nie, tutaj jednak chyba nie. A nie, jednak tak. Tu mamy iść. Jakieś psisko. Jeszcze jedno. O, jakie wyzwanie ukończyliśmy. Nie wiem, co mam tu zrobić. Potrzebna karta. Chodź tu, Nana, go załatwić. <coughs> Nie wiem, jeszcze coś. Włącz przełącznik zakładnikom ucieczkę. No jak ja mam Nanę wyciągnąć? Boże, nie dam rady. No przykro mi, Nana, przykro. Gdzieś tu, to nie wiem, co tylko. Trzeba jeszcze raz spróbować. <coughs> Ej, tu coś było. Dobra.
A teraz to już też wiem mniej więcej o co tutaj chodzi. Więc może nam się uda to wypełnić tą misję, zobaczymy. Okay. Nana mi będzie pomagać. Nie wiem, czy tu mają jakiś przełącznik niby. Mi się śmiesznie nie robią. Jakiś tu jest jakby przełącznik też. Znajdź i rozbrój bomby. O 3 minuty aż mamy, czy trochę więcej. A gdzie tu są jakieś bomby niby? Psisko głupie. Tu coś pokazuje. Nie wejdę, bo to jest karta potrzebna. Tutaj coś. A, aha, bo tam jest zakładnik. Ja mam wiedzieć, czy są jakieś bomby. No ludzie, no. Niech się już śmiesznie nie robią. Tam do góry spróbujemy wejść. Naprawdę nie wiem, co mam tu zrobić. Czy jakieś bomby niby są?
Żadnych bomb nie ma. O co im tu chodzi? Aha, bo to na nich. No idzie tam wejść, bo to jakiś głupi traktor będzie stał teraz. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Ale już mniej więcej będę wiedział, o co tutaj chodzi. No, poszukajmy. Potrzebny talent. Jaki to niby talent? Specjalny będę im talent kupował. O Boże. To jest fajny nadawczy. Chyba tym ciągnikiem jakoś odjechać. <coughs> Dobra, przeparkujemy tym ciągnikiem. Jeszcze trochę czasu nam zostało.
Dobra, chłopie. Teraz to jeszcze jedna kobitka była. Dobra. Już połowę mamy. Jeszcze gdzieś tutaj. O, tutaj jest. Tu już będziemy wiedzieć jak. Jeszcze tutaj gdzieś jest ktoś. To jest prawdopodobnie gdzieś w tej okolicy. O. A tu jest wyjście. Też. Też. I tutaj jeszcze. O, co to nie chce działać, no. O. Strzel łańcuchy. A co ja mam strzelić? Ach, tam.
F tu jest spadochron. Kurczę. W ogóle się spadochron się nie chciał otworzyć, no. To chyba tak specjalnie zrobili. Bo to tak zawsze jest. <coughs> Dobra. Czy tam się nie można zbliżać? No i... A czemu mi nie zaliczyło? Jacy zakładnicy zginęli, no ludzie, no. Chyba się nie dam z tą grą dogadać. Tam się spadochron nie otworzył, tu nie zaliczyło nagle. Tak to jest z tymi grami. A, zobaczcie, bo tam są zakładnicy, takie buty. O. Nie wiem, jak ten powinien. Dobra. I jeszcze tylko jedno. Co mnie tu czasko ktoś nana, bierz go. I jeszcze teraz z nimi będzie problem. I tutaj ktoś jest. Towarzyszy broni, trzeba kogoś zabrać. Onany nie ma znowu. Weźmiemy sobie dzika Horacego. Bo może Horacy. No! Ja tej gry nie rozumiem.
I spróbujemy jeszcze raz. Do skutku. Dobra. Ale teraz już wiem, o co chodzi, to sobie poradzimy. Snajperka by tutaj była idealna. Dobra, i jeszcze tylko ostatni. Gdzie on tam jest? Trzeba wejść wyżej. Wejdziemy trochę wyżej jeszcze. Okej. Może do drzwi rafinerii. Jakich drzwi? Tu nic nie ma. Tutaj są drzwi. Ciekawe, co teraz tutaj będzie. O, jest rush. <coughs> Co, no zakujemy się.
I te bliźniaczki też były w pierwszym odcinku z Far Cry New Dawn. I po Raszu, zobaczcie. Mu w łeb szczeliła. Ale go załatwiła. Tego się nie spodziewałem. Właśnie, bo powiedziałem, że Rash ma zginąć, ale nie wiedziałem kiedy. Bo oglądałem recenzję na YouTube, to wiedziałem, że ma zginąć. No. Jeszcze nam kaskiem w głowę wrzuciła. Jeszcze o ludzie. <coughs> O, zobacz. O, zobaczcie, jak się wybronił. I taki jest obraz dziwny coś. Takie supermoce. Ale ta nas załatwiła. Ciekawe, co się stanie. Wiele lat temu. To pominiemy, nie będziemy tak patrzeć. Ciekawe, co teraz będzie. O, tu jest chyba grób Rasha. Tu pisze, że Rash. O, Grace jest. Bean. Ale tego się nie spodziewałem, że Rasha zabiją w taki sposób. Porozmawiaj z kim.
O moi drodzy, no i to już w końcu koniec tej misji. Irwin. O, kolejna misja fabularna. Ja to sobie zobaczę tylko, co to jest. To jest dziennik. Ale to myślę, że to już zrobię sam. Tego wam nie będę pokazywał. Tylko wam pokażę jeszcze wyprawę i jakieś ważne misje, te trzy ostatnie prawdopodobnie to jeszcze możecie się spodziewać tylko 4 odcinków z Far Cry'a New Dawn. To więc co, moi drodzy, to ja myślę, że było na tyle. To ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Jeśli wam się filmik spodobał, to trzecie łapkę w górę oraz subskrypcję. To wam mówię na razie, mam do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!